10. Olga Bednarska. Bednarska w mediach społecznościowych kreowała obraz luksusu i dostatniego życia. W rzeczywistości jednak zmagała się z poważnymi kłopotami finansowymi. Jej zadłużenie sięgało 16 tysięcy funtów i to właśnie ten ekstrawagancki styl życia ponad stan oraz próba spłaty długu skłoniły ją, według ustaleń sądu, do podjęcia się działań niezgodnych z prawem. Zatrzymanie Olgi Bednarskiej nastąpiło na lotnisku w Manchesterze po jej przylocie z Tajlandii. Służby celne skontrolowały jej bagaż. W dwóch walizkach, które przewoziła, ujawniono niemal 40 kg zielonej rośliny, której szacunkowa wartość rynkowa przekraczała 150 tysięcy funtów. W trakcie procesu sądowego Bednarska nie przyznała się do winy. Jej linia obrony opierała się na twierdzeniu, że za lot zapłacił jej znajomy, znany jedynie jako Tekst. Twierdziła, że jej jedynym zadaniem było przewiezienie do Anglii markowych ubrań i zegarków, a ona sama nie miała świadomości, co tak naprawdę znajdowało się w bagażu. Ostatecznie sąd uznał ją winną zarzucanego jej czynu, uznając, że zysk finansowy był głównym motywem, którym kierowała się kobieta. W wyniku procesu Bednarska została skazana na karę 20 miesięcy pozbawienia wolności. Sąd zastosował jednak zawieszenie wykonania kary na okres 2 lat. Oznaczało to, że kobieta, choć uznana za winną, uniknęła natychmiastowego zamknięcia w zakładzie karnym. Partnerem dzisiejszego odcinka jest iGraal, nowa platforma cashback, dzięki której możesz odzyskać część pieniędzy za zakupy online. Już od 27 do 30 października trwają iGraal Days, czyli okres ze zwiększonymi cashbackami u wielu partnerów. Więcej informacji pod koniec odcinka. 9. Ewa Szwesta. W młodym wieku Ewa wraz z rodziną wyemigrowała do Niemiec. Głównym powodem tej decyzji była chęć ucieczki jej matki przed małżonkiem. Był to mężczyzna związany ze światem przestępczym, który miał na koncie najcięższe czyny. Rodzina obawiała się zarówno jego samego, jak i potencjalnej zemsty ze strony poszkodowanych oraz jego byłych wspólników. W latach 2015-2016 raperka została oskarżona o szereg poważnych czynów oraz oszustwa podatkowe. Oszustwa te dotyczyły głównie kwoty około 60 tysięcy euro, a pozostałe zarzuty koncentrowały się na zmuszaniu kobiet do różnych czynności niezgodnych z prawem. W trakcie toczącego się procesu sądowego doszło do istotnego zwrotu akcji. Kobiety, które były objęte zarzutami i rzekomo pracowały dla Szwesty, ostatecznie złożyły zeznania na jej korzyść. Twierdziły one, że ich praca miała jednak charakter dobrowolny, co podważało część zarzutów prokuratury. Mimo tego po długim postępowaniu w 2017 roku sąd wydał wyrok skazujący, prawomocnie skazując Szwestę Ewę na karę 2,5 roku pozbawienia wolności. Szwesta Ewa opuściła zakład karny na początku lutego 2021. W więzieniu spędziła łącznie około roku. Na poczet wymierzonej kary zaliczono jej również 8 miesięcy spędzonych wcześniej w areszcie śledczym. 8. Karolina B. Sprawa tej prawniczki i aktywistki społecznej skazanej za pozbawienie życia swojego partnera Igora K. jest jedną z głośniejszych spraw kryminalnych ostatnich lat w Polsce. Zdarzenie miało miejsce w nocy z 29 na 30 kwietnia 2022 w mieszkaniu kobiety zlokalizowanym na warszawskim Wilanowie.
W wyniku incydentu 26-letnia wówczas Karolina B. zadała swojemu 21-letniemu chłopakowi pchnięcie 15-centymetrowym nożem. Na miejsce natychmiast wezwano służby. Pomimo natychmiastowej pomocy życia mężczyzny, który był młodzieżowym radnym Lublina, nie udało się uratować. Karolina B. została zatrzymana, a prokuratura postawiła jej zarzuty odebrania życia. Karolina B. była osobą z imponującym dorobkiem edukacyjnym i zawodowym. Ukończyła studia prawnicze, a także zdobyła licencjaty z kryminologii i historii. Odbywała staże w ważnych instytucjach i wykazywała dużą aktywność społeczną. Mimo tych osiągnięć w trakcie procesu sądowego Karolina B. nie przyznawała się do winy, konsekwentnie twierdząc, że tragiczne zdarzenie było nieszczęśliwym wypadkiem. Linia obrony koncentrowała się na trudnej dynamice relacji z Igorem K. Kobieta opisywała związek jako toksyczną miłość i wspominała o swoim patologicznym lęku przed porzuceniem. Dodatkowo twierdziła, że w chwili zdarzenia mogła znajdować się pod wpływem substancji psychoaktywnych, jednakże zeznania świadków sugerowały, że Karolina B. miała trudny charakter, przez co relacja pary była burzliwa i nacechowana chorobliwą zazdrością, co było sprzeczne z jej próbami przedstawienia się jako poszkodowanej. Prokurator domagał się dla oskarżonej surowej kary 25 lat pozbawienia wolności. Sugerowano, że motywem całego zajścia mogła być chęć partnera do zakończenia związku. Ostatecznie 23 stycznia 2023 roku Sąd Okręgowy w Warszawie uznał Karolinę B. za winną. Sąd skazał ją na 15 lat pozbawienia wolności. Sędzia uzasadniła, że wymierzona kara jest adekwatna do czynu, ponieważ czyn nie został popełniony w afekcie, a także nie był nieumyślnym zdarzeniem. Sprawa ostatecznie trafiła do sądu apelacyjnego. W dniu 22 listopada 2023 sąd apelacyjny wydał prawomocny wyrok. Instancja ta podtrzymała winę Karoliny B., ale zdecydowała o obniżeniu wymierzonej kary do 14 lat pozbawienia wolności. 7. Beata Pasik. 16 grudnia 1997 roku późnym wieczorem w butiku odzieżowym Ultimo przy warszawskim Nowym Świecie w zamkniętym już sklepie padło kilka strzałów z rewolweru. W piwnicznym pomieszczeniu znaleziono pozbawionego życia Daniela Jaźwińskiego, męża kierowniczki sklepu. Znaleziono również poszkodowaną jego żonę Annę Jaźwińską. Po wybudzeniu ze śpiączki i przejściu operacji Jaźwińska, będąca jedynym świadkiem zdarzenia, wskazała osobę, która miała być sprawcą. Wskazanie dotyczyło jej byłej pracownicy Beaty Pasik, z którą wcześniej miała miejsce sprzeczka w pracy zakończona dyscyplinarnym zwolnieniem. Całe śledztwo w tej sprawie opierało się niemal całkowicie na zeznaniach poszkodowanej kierowniczki. W toku postępowania nie udało się odnaleźć żadnych jednoznacznych materialnych dowodów winy Beaty Pasik. Nie znaleziono żadnych śladów DNA, odcisków palców czy narzędzia, z którego padły strzały, czyli rewolweru.
Nie zdołano także jednoznacznie ustalić motywu, który miałby popchnąć kobietę do tak radykalnego działania, poza konfliktem w miejscu pracy. Nie wyjaśniono również, w jaki sposób domniemana sprawczyni miała opuścić miejsce zdarzenia, co stanowiło poważną wątpliwość obrony. Pierwszy proces sądowy rozpoczął się w 2000 roku przed Sądem Okręgowym w Warszawie i zakończył się wyrokiem uniewinniającym. W 2004 roku Sąd Najwyższy podjął decyzję o uchyleniu obu wyroków uniewinniających i nakazał przeprowadzenie ponownego rozpoznania sprawy. W efekcie ponownego rozpoznania trzeci proces, który zakończył się w 2006 roku, przyniósł wyrok skazujący. Sąd uznał Beatę Pasik za winną zarzucanego jej czynu i wymierzył jej karę 25 lat pozbawienia wolności. Mimo tego wyroku Pasik nieustannie utrzymywała, że jest niewinna i podjęła długoletnią walkę o wznowienie swojej sprawy oraz pełne oczyszczenie z zarzutów. Ostatecznie po spędzeniu za kratami 18 lat w 2021 roku Beata Pasik została warunkowo przedterminowo zwolniona z odbycia reszty kary. Po opuszczeniu zakładu karnego kobieta nie zaprzestała swojej walki. Do dziś kontynuuje starania o pełne uniewinnienie i wznowienie postępowania, aby udowodnić, że wyrok oparty na zeznaniu jedynego świadka przy braku dowodów materialnych był błędny. 6. Ewelina C. Ta sprawa to precedens w polskim prawie karnym, jako że jest to pierwsza kobieta objęta wnioskiem o zastosowanie wobec niej tzw. ustawy o bestiach. Zdarzenie, od którego rozpoczęła się ta sprawa, miało miejsce w Kielcach w 2008 roku. Wówczas Ewelina C. dopuściła się szokującego czynu, który jest zbyt kontrowersyjny, aby wspominać o nim na tej platformie. Ostatecznie Ewelina C. została skazana na 6 lat więzienia. Sąd zastosował nadzwyczajne złagodzenie kary, ponieważ biegli psychiatrzy orzekli, że miała ona ograniczoną zdolność do prawidłowej oceny sytuacji w chwili zdarzenia, była niepoczytalna. Podczas odbywania kary w zakładzie karnym w Lublińcu kobieta wykazywała agresję. Notowano przypadki naruszenia nietykalności innych więźniarek przez oskarżoną. Za te czyny została objęta dodatkowym wyrokiem. W 2014 roku w obliczu zbliżającego się końca zasadniczej kary dyrekcja więzienia złożyła wniosek o zastosowanie wobec Eweliny C. przepisów ustawy o bestiach. Argumentowano, że ze względu na utrzymującą się agresję i objawy choroby psychicznej kobieta może w dalszym ciągu stanowić zagrożenie dla innych osób po opuszczeniu zakładu karnego. W czerwcu 2014 roku Sąd Okręgowy w Częstochowie orzekł, że Ewelina C. stanowi zagrożenie dla otoczenia. Sąd zdecydował jednak, by nie kierować jej do zamkniętego ośrodka w Gostyninie, lecz zastosować nadzór prewencyjny policji oraz nakaz obowiązkowego leczenia psychiatrycznego w poradni. W sierpniu 2014 po odbyciu sześcioletniego wyroku kobieta opuściła zakład karny. Jej wyjście na wolność było obarczone przejściowym zamieszaniem proceduralnym związanym z tym, że sąd początkowo nie wskazywał konkretnej placówki do leczenia, a postanowienie o nadzorze nie było jeszcze prawomocne. Sprawy proceduralne zostały rozstrzygnięte w listopadzie 2014, kiedy sąd apelacyjny w Katowicach orzekł, że Ewelina C. ma podjąć terapię w poradni właściwej dla jej stałego miejsca zamieszkania. Jednak jeszcze przed ostatecznym rozstrzygnięciem w październiku 2014 kobieta ponownie weszła w konflikt z prawem.
Dopuściła się agresywnego zachowania i znieważenia personelu szpitalnego oddziału ratunkowego w Kielcach. Czyn ten skutkował kolejnym procesem sądowym, który zakończył się wyrokiem 2 lata później. W 2016 roku Ewelina C. została prawomocnie skazana za zdarzenia na SOR-ze na 8 miesięcy pozbawienia wolności w zawieszeniu na 5 lat. Objęto ją dozorem kuratora i skierowano na zajęcia korekcyjno-edukacyjne. 5. Katarzyna K. Historia tej kobiety z Krosna Odrzańskiego dotyczy oskarżenia o pozbawienie życia jej długoletniego partnera, 66-letniego Mariana. Sprawa nabrała rozgłosu, kiedy w styczniu 2022 roku policja rozpoczęła poszukiwania zaginionego mężczyzny. Po 2 miesiącach zatrzymano 42-letnią Katarzynę K. Na wczesnym etapie postępowania kobieta przyznała się do zarzucanego jej czynu. Ustalono, że para rozstała się niedługo przed zniknięciem mężczyzny. W tym czasie, jak zeznał później przed sądem syn poszkodowanego, Katarzyna K. odbierała telefon jego ojca i podawała różne wzajemnie sprzeczne informacje na temat nieobecności mężczyzny. Następnie w toku śledztwa Katarzyna K. złożyła szczegółowe zeznania oraz uczestniczyła w wizji lokalnej, podczas której odtworzyła przebieg tragicznego zdarzenia. Po zdarzeniu kobieta miała podjąć działania mające na celu zatarcie śladów. W tym celu posłużyła się własnym samochodem. Mężczyzna został przygotowany do transportu i umieszczony w bagażniku. Następnie kobieta udała się w okolice rzeki Odry. Tam opróżniła bagażnik, a jego zawartość wrzuciła do rzeki. Kluczowy zwrot w sprawie nastąpił na etapie procesu sądowego. Katarzyna K. odwołała wszystkie swoje wcześniejsze obciążające zeznania. Stanowczo oświadczyła, że nie przyznaje się do winy w zakresie zarzucanych jej czynów. Ponadto w trakcie przesłuchania przed sądem kobieta oświadczyła, że odmowa współpracy i jej milczenie wynika z chęci ochrony kogoś innego. 4. Monika Banasiak. Powszechnie znana jako Słowikowa, była jedną z najbardziej rozpoznawalnych kobiet polskiego półświatka, często nazywana królową polskiej mafii. Urodzona jako Monika Zielińska, posiadała dyplom pielęgniarki uzyskany po studiach na uczelni medycznej. Jej życie zmieniło się po poznaniu Andrzeja Z, pseudonim Słowik, jednego z bossów mafii pruszkowskiej. W latach 90. u jego boku prowadziła życie w hollywoodzkim stylu. Jej wizerunek obfitował w drogą biżuterię, eleganckie samochody i egzotyczne podróże. Formalnie rozstała się z mężem, kiedy Słowik przebywał w więzieniu, co było początkiem jej uniezależnienia się od niego. Konflikty z prawem, które doprowadziły ją do więzienia, rozpoczęły się w 2013 roku. Monika Banasiak została wówczas zatrzymana na podstawie zeznań świadka koronnego Romana o pseudonim Sproket, z którym miała bliskie kontakty. Prokuratura postawiła jej niezwykle poważny zarzut kierowania własną, zorganizowaną grupą przestępczą o charakterze zbrojnym. Ten zarzut, choć później oddalony, zapewnił jej medialny rozgłos jako królowej polskiej mafii i był powodem jej pierwszego aresztowania, po którym spędziła w zamknięciu 2,5 roku. Finalne rozstrzygnięcie w sprawie nastąpiło w 2015.
Sąd ostatecznie oczyścił ją z zarzutu kierowania zbrojną grupą przestępczą. Została jednak uznana za winną popełnienia innych przestępstw i skazana na karę 3,5 roku pozbawienia wolności oraz grzywnę. Wyrok ten dotyczył przede wszystkim handlu nielegalnymi substancjami oraz załatwiania fałszywych zwolnień lekarskich za korzyści majątkowe. To ostatnie działanie miało prawdopodobnie związek z umożliwieniem gangsterom unikania kary odsiadki. 3. Agnieszka K., nauczycielka z Kalisza. O sprawie zrobiło się głośno w 2013 roku, gdy na jaw wyszło, że nauczycielka po zbliżeniu ze swoim uczniem zaszła w ciążę. Postępowanie karne rozpoczęło się po informacjach opublikowanych przez lokalną prasę na temat kontrowersyjnego związku nauczycielki z dużo młodszym poszkodowanym. Prokuratura postawiła ówcześnie 36-letniej Agnieszce K. zarzut, który w świetle polskiego prawa jest zagrożony karą od 2 do 12 lat pozbawienia wolności. Szybko rozpoczęte śledztwo miało ustalić dokładny przebieg relacji i jej charakter. W toku postępowania zarówno nauczycielka, jak i uczeń potwierdzili, że doszło do zarzucanych czynów. Dodatkowo badania genetyczne jednoznacznie potwierdziły, że poszkodowany jest rzeczywiście sprawcą ciąży. W trakcie przesłuchań Agnieszka K. tłumaczyła, że cała sytuacja była wynikiem jej słabej kondycji psychicznej spowodowanej ciężką chorobą matki. Chłopak zeznał z kolei, że nie był do niczego zmuszany, co miało istotne znaczenie dla późniejszego rozstrzygnięcia sądowego i oceny charakteru relacji. Wyrok w tej głośnej sprawie zapadł w czerwcu 2014 roku. Sąd okręgowy zdecydował się zastosować wobec Agnieszki K. nadzwyczajne złagodzenie kary. Orzeczono karę 1 roku pozbawienia wolności z warunkowym zawieszeniem jej wykonania na 3-letni okres próbny. Oznaczało to, że kobieta, choć skazana, uniknęła osadzenia w zakładzie karnym pod warunkiem pomyślnego przejścia okresu próby. Sąd nałożył również na skazaną 3-letni zakaz wykonywania zawodu nauczyciela. Sąd, uzasadniając swoje nadzwyczajne złagodzenie kary, wziął pod uwagę fakt, że poszkodowany aktywnie uczestniczy w wychowaniu swojego potomka oraz utrzymuje dobre relacje z matką. 2. Marta Herda. W 2013 roku wczesnym rankiem w irlandzkim mieście Arklow doszło do tragicznego zajścia, które później stało się przedmiotem międzynarodowej dyskusji. Samochód prowadzony przez Polkę Martę Herdę wjechał do wody w porcie, zjeżdżając z portowego nabrzeża. Na miejscu pasażera znajdował się słowacki obywatel Saba Orsas. Marta Herda zdołała opuścić tonący pojazd i uratowała się. Orsas nie zdołał wydostać się z auta. Początkowo incydent kwalifikowano jako nieszczęśliwy wypadek, jednak podczas śledztwa kwalifikacja ta uległa zmianie na działanie, które miało charakter celowego pozbawienia życia, co doprowadziło do postawienia Marcie Herdzie zarzutów przez irlandzką prokuraturę. Śledztwo koncentrowało się na motywach, jakimi mogła kierować się kobieta oraz na okolicznościach zdarzenia. Prokuratura ustaliła, że Herdę i pasażera łączyła skomplikowana relacja, sugerując, że Polka być może mogła być wcześniej niejednokrotnie nękana przez mężczyznę. Istotnym elementem dowodowym stał się brak śladów hamowania tuż przed wjazdem do wody. Ustalono również, że po wydostaniu się z pojazdu Herda po prostu oddaliła się z miejsca zdarzenia, co prokuratura interpretowała jako brak podejmowania jakiejkolwiek próby ratowania pasażera.
W toku postępowania obrona Herdy argumentowała, że całe zdarzenie było wynikiem nieszczęśliwego wypadku, a zachowanie kobiety po wydostaniu się z wody było efektem szoku i traumy. Wskazywano na to, że sama oskarżona z trudem się uratowała, a jej chaotyczne działania nie mogły być interpretowane jako coś, co mogło być działaniem celowym. Mimo argumentów obrony ława przysięgłych po rozpatrzeniu materiału dowodowego w 2016 roku podjęła decyzję o uznaniu Marty Herdy za winną. Konsekwencją była kara dożywotniego pozbawienia wolności. W irlandzkim systemie prawnym wyrok ten jest surową sankcją, która zwykle przewiduje możliwość ubiegania się o zwolnienie warunkowe dopiero po upływie minimalnego okresu określonego przez prawo, czyli zazwyczaj kilkunastu lat. Po ogłoszeniu wyroku rodzina Marty oraz jej zespół prawny postanowili zakwestionować decyzję sądu. Została rozpoczęta walka o unieważnienie wyroku oparta na stanowisku o niesprawiedliwości procesu i zbyt dużej surowości wymierzonej kary. W ramach tej walki złożono szereg apelacji do wyższych instancji sądowych w Irlandii. Ponadto rozważono podjęcie dalszych kroków prawnych, w tym wniesienie skargi do Europejskiego Trybunału Praw Człowieka w Strasburgu. 1. 49-letnia Polka z Ostrowca Świętokrzyskiego. Kobieta została skazana 25 lutego 2022 roku na karę 9 lat pozbawienia wolności za handel ludźmi, przetrzymywanie osoby w niewoli oraz oszustwo. Tragiczne wydarzenia miały swój początek w 2014 roku, kiedy do Wielkiej Brytanii przyjechała Polka, odpowiadając na ogłoszenie o pracę jako opiekunka w domu innej 49-letniej Polki i jej rodziny. Z ustaleń brytyjskiej policji wynikało, że przez ponad 5 lat pokrzywdzona Polka była traktowana jako domowa niewolnica. Była zmuszana do pracy przez 7 dni w tygodniu bez jakiegokolwiek wynagrodzenia. Warunki jej życia były drastyczne, sypiała w ogrodowej szopie lub pod kocem na podłodze. 49-latka wraz ze swoim partnerem, córką i synem sprawowali ścisłą kontrolę nad poszkodowaną. Rodzina odebrała jej dokumenty, trzymała ją w całkowitej izolacji oraz nie pozwalała na korzystanie z telefonu ani na jakikolwiek kontakt z bliskimi w Polsce. Sprawa wyszła na jaw we wrześniu 2019 dzięki zawiadomieniu zaniepokojonych sąsiadów, którzy zgłosili swoje obawy brytyjskim służbom. Interwencja policji doprowadziła do ujawnienia szczegółów tego procederu. Partnerem dzisiejszego odcinka jest iGraal, nowa platforma cashback, która właśnie wystartowała w Polsce i od razu mocno podbija rynek. Jeśli jeszcze o niej nie słyszeliście, to najwyższy czas, bo cashbacki, jakie oferują, są naprawdę imponujące. W ramach iGraal Days, które trwają od 27 do 30 października, możecie zgarnąć nawet 15% zwrotu, na przykład w Empiku, a także wysokie cashbacki w RTV Euro AGD, MediaMarkt, Decathlonie, Hebe czy Modivo. iGraal to platforma dla tych, którzy lubią oszczędzać i są sprytni w zakupach. Współpracuje już ponad ze 140 zaufanymi partnerami, a wcześniej podbiła rynki Francji, Hiszpanii i Niemiec. Wpadnij na platformę, sprawdź aktualne cashbacki i koniecznie śledź iGraal na Instagramie, żeby nie przegapić kolejnych takich okazji.